Dzień dobry Państwu. Mówi do Państwa Teresa Garland w dniu 15 maja 2025 roku w obliczu zagrożenia rozbiorem Polski. Przedstawiam możliwe scenariusze dla Polski na 2025 rok i później. Z dedukcji i z wizji jasnowidzów. Będą międzynarodowe naciski na realizację żydowskiego spisku przeciwko narodowi polskiemu i państwu polskiemu w postaci przymuszania Polski do scalenia się z Ukrainą i utworzeniem Ukropolinu. Po to, żeby Ukraina weszła do Unii Europejskiej i do NATO. Według najbardziej prawdopodobnego scenariusza losy Polski potoczą się bardzo szybko. Najpierw USA wycofają z Polski swoje wojska, a natychmiast na ich miejsce wejdą okupacyjne wojska francuskie i niemieckie, żeby zapewnić powstanie żydowskiego Ukropolinu. Te ruchy wojsk nie będą ogłoszone w mediach, a na nowo okupowanych terytoriach Polski, gdzie te wojska będą się przemieszczać, prawdopodobnie nie będzie zasięgu internetowego. Padnie komunikacja, żeby Polacy się nie zorientowali. Już teraz najprawdopodobniej dopina się ten scenariusz przeciwko Polsce w tureckiej Antalyi, gdzie Polacy nie zostali dopuszczeni ani do uczestnictwa, ani do głosu. Proszę o maksymalny kolportaż tego filmu na TikToku, ponieważ ja nie posiadam tam konta. Dziękuję bardzo za uwagę.